O, proszę, i dał mi od razu gwiazdkę. <laughs> Pocałuj e, namiętnie. Co mi tutaj narzekasz, torbo jedna? Nikogo nie obchodzi, co masz mi do powiedzenia. Zabawiaj. Sprośny... O nie, pies głoduje.
Oh, Masto Laka Sundus no be drama Kabandombara.
Ja tutaj robię ważne rzeczy, a ty mi przeszkadzasz, torbo. A ja chcę się pobawić jego moździerzem.
Oh. Benabing Gatole. Oh, Bobby.
Romantycznie.
Baritina? Gustavo. Swaji.
Nie chcę słuchać moich żartów, ale na pewno chce się ze mną całować. Dobra, ja zakopię ten dołek. Pies poszedł do pracy. <gasps> Miron kradnie mi pieniądze. O, ty luju! To ja go popieszczę trochę za to. Za karę zrobię mu dziecko. O nie. O nie, jaki to jest syf w ogóle. Pies zeżarł kanapę. Pewnie pisaliście na czacie, ale nie zauważyłam. O nie. Trzeba kupić kanapę nową. Całe szczęście jest hajs. Pies prędzej zarobi na tą kanapę niż ja. Chyba że kupię taką lepsiejszą teraz. Z komfortem, wiecie, sześć, bo już zarobiłam. A? Nie ma tego złego. Pozdrawiamy Marko bardzo serdecznie. Tak, było brać rozdzielność. O, Andec przyszedł! <laughs> Zabawiaj! Ale muszę teraz Mirona wyrzucić za drzwi, żeby nie widział. O, ja już do niego w przelatywaniu. Patrzcie, jaki piękny Andec. <laughs> O, rety. To ja tutaj, wiecie, na razie taka y, przyjaźń tylko, bo, bo Miron widzi, nie?
Suf Makab Nabishba. Willama.
Sandały, no bo nie jestem w stanie z nikim zrobić tych dzieci, no.
Mash.
Pocałuj. Zsij twarz.
Bastavo.
Wracaj, Miron! Wracaj! Pocałuj. Zsij twarz. Zostaw te motyle. <gasps> Mares też piękne.
Dashta.
Chodzę za kolesiem, który łapie motyle zamiast zapodać mi swojego robaka, no.
Lorby Warby.
Obejmij. Rzuć się w ramiona. Odpręż się, chodź. Chodź tu do mnie, więcej. Przysięgam ci, przeleć mnie raz i nie będziesz musiał tu więcej przychodzić. Burdello bum bum. Ach, na razie pożegnaj się i przepędź. Pocałuj. Obejmij. Zmajstruj mi! Nawet ci już powiedziała wprost. Zmajstruj mi! O! Proszę bardzo. Podczas przygotowań do kręcenia nowego odcinka serialu z mieczem w sandałach. <laughs> Z udziałem tysięcy psów rycerskich w, w, w rycerskich zbrojach na plan wpada jak burza Franciszek Piątka, producent wykonawczy. Okazuje się, że tego ranka osobisty psi asystent Piątki niespodziewanie rzucił pracę i teraz producent musi sam sobie przynosić gazetę. Reżyser, reżyser chce, żeby by, a, przepraszam, reżyser chce, by Piątka jak najszybciej opuścił plan zdjęciowy, więc pyta suczkę wabiącą się Frańca Szczymurska, czy chce zostać asystentką. asystentką. Frańca Szczymurska zawsze chciała być aktorką, zatem niespodziewana propozycja nie jest spełnieniem jej marzeń. Z drugiej jednak strony w biznesie, yy, gdzie o karierze decydują znajomości, rekomendacja producenta, producenta może zapewnić dobry start. Co powinna zostać? Pracuj dalej jako statysta. Show biznes przede wszystkim. Franciszka Szczymurska zdobywa awans, tak? Idealnie. Co oni robią? Jakie to dźwięki przynosi? Proszę, <laughs> pies dostał awans. <laughs> I nową sierść dla psów. Tak, gdy pies gra w telenowelach, a ty musisz puszczać się w domu. Proszę cię, zrób... No. I S N dalej mi kradnie gazety. Co za S N? Ej, mój pies jest bardziej przedsiębiorczy niż ja. Nie dość, że zabawia gości tutaj, to jeszcze przy okazji y, zarabia pieniądze w show biznesie. <laughs> Jeszcze Andes leci na mojego psa. Szybciej tam działajcie ze sobą. Gdzie gorące pocałunki? Pozdrawiamy małpę bardzo serdecznie, twoje zdrówko również. Wszystkiego najlepszego, live się kręci, a ja śpię. No nic, lama zawsze lama. Pozdrawiamy cię bardzo serdecznie, jak śpisz, to do spania w takim razie. Tak, zapodaj robaka. Słuchajcie, musicie go jakoś ośmielić na czacie, zróbcie mu falę, żeby on w końcu wyfalował mnie. Jak go dopadłam w sidło, normalnie kobieta ośmiornica. O, przynajmniej się już zaprzyjaźnili.
Całujcie się milion w łóżku, może w końcu się zaprzyjaźnicie. Zaraz się poszczam. Wsadź mi korek, żebym się nie poszczała, no. To chyba nie chce zadziałać, muszę siku do kibelka. No i koniec, romantyczna atmosfera prysła. <laughs> Wycałowałam sobie pierwszy level. O, Wojtusiałkę przyszedł. Nie, Miron pojszł sobie. Ale ja go zaproszę na randkę w takim razie. Wezmę kąpiel. Później psa wykąpię, żeby skończył śmierdzieć. A biznes się kręci. O, tutaj <laughs> przenieśli biznes na wyższy poziom. Chodź, Frańca Szczymurska, wykąpiemy cię.
Hmm, yeah, Spinning.
Frańcę Szczymurską wykąp. Wojtek mi wlazł do łazienki, prawie do wanny. Niestety chomiki u mnie nie wyrabiają i mieścinę. <laughs> Miłej zabawy i szesnaście lat, tak. <laughs> Dziękuję ci ślicznie za wsparcie. Twoje zdrówko również. Wymień chomiki i, i, i co? I do zobaczenia jutro, mam nadzieję. O, dostałam kwiat od Mirona, trzeba sprzedać. Hajs się musi zgadzać. Perfekto. I punkty mogę sobie dodać. Chwila, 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 bo ja może już mogę maszyny do czepania mieć. Nie, jeszcze nie mogę mieć maszyny do czepania, już prawie. Ale punkty mogę sobie rozdać. Nie mogę. O nie, o nie, wszystko źle, wszystko nie tak jak trzeba. Ale punkty przedsiębiorstwa rozumiem. Dobrze, i co tutaj jest? Znacząca reputacja. Stajesz się powszechnie znaną osobą i to z dobrej strony. Otrzymujesz premię od wszystkich nowych znajomości, jakie nawiążesz. Ocena nastroju. To się nie przyda. To się nie przyda. Zniżka w hurtowni. To się nie przyda. Wpływowa osoba, a to jest na innych, to sobie ze znajomości wezmę nagrodę. Tak, Wojtek taki Dariusz, ale najgorsze jest to, że wszedł do łazienki w momencie, kiedy to pies się chciał kąpać, nie ja. Muszę sobie pyszne swoje kanapeczki wziąć. Nie wierzę, zapłacili mi za to, że zjedli te spalone kanapki.
Amila Shioto.
Muszę sobie jakąś zmywarkę zorganizować, słuchajcie. Może będą wtedy po sobie sprzątać sami. <laughs> Impreza się kręci, nie? <laughs> Aha, <laughs> już wkurzyła Wojtka jakaś blondyna. Podaj obiad. Zrobię im szybkie danie, niech sobie mają. I do spania. A ja idę na randkę z Mironem robić dzieci w budce telefonicznej. Z czego robiłaś swojego torta urodzinowego? Pozdrawiam cię, Gamer Jacob, bardzo serdecznie. Um, to był biszkopt i masa limonkowa, masa cytrynowa oraz galaretka kiwi. I tam były bananki i owoce kiwi oraz e, frużelina gruszkowo-cytrynowa, a nasączenie było z rumu, herbaty i, i mięty. Jakoś tak.
Siema Kaja! Dziękuję Ci za, za <laughs> wsparcie, za zdrówko, Twoje zdrówko również i wszystkiego najlepszego. Dla Ciebie też. O! W tym przedsiębiorstwie, w tym przedsiębiorstwie na sprzedaż jest tylko moje ciało, mój dom i um, moje meble. Gdyż to przedsiębiorstwo polega na tym, że oni płacą za to, że mogą wejść do mnie na parcelę i korzystać z mojego najtańszego telewizora, najtańszej kanapy i najtańszego komputera. <laughs> I bawić się z moim psem. Na przykład teraz kupili szybciej bilety, bo na nich padało i chcieli wejść do środka. I w międzyczasie mój pies ich zabawia. Ja miałam dzieci robić, a tu po prostu nikt nie chce mieć ze mną dzieci. Idę na randkę z Mirkiem. O nie. Nie pójdę na randkę z Mirkiem, bo jest za wcześnie. To dos- dośpię do końca. Nie mogę. Mogę tylko pościelić łóżko. Yy, pies ma żarcie, ma. Czy pies ma w ogóle... Pies jest turbo szczęśliwy, bo wszyscy się zajmują psem, tylko nie ja. Także jest idealnie. To ja sobie coś tutaj... A, to sobie dojem. Napoje sobie do, do ogarnę. Słuchajcie, mam mega dużo pieniędzy. Myślę, żeby kupić im um, jakieś lepsze sprzęty tutaj. Tylko że mi się nic tutaj nie, nie będzie chciało zmieścić. Um, więc może tak. Dokupię im stolik do szachów i zrobię tutaj daszek, żeby im nie kapało. Taki mam pomysł. To chwila. Trzeba by jakieś postawić takie ło. Aha, bo tutaj nie mogę, bo jest kałuża. Młotka wytrzyj kałużę. Dobra. I drugie. Przestawimy w to miejsce. I tu im postawimy szachy, żeby sobie mogli sami w szachy grać. Rozwijam przedsiębiorstwo, nawet mam pieniądze na to. Byliście geniuszami, że mi podpowiedzieliście takie rzeczy. Aha, bo jak ja to postawię tak, to oni wtedy nie będą mogli dojść. Aj, no to bez tego. Też się postawi dach. Muszę im jakieś wygodne krzesełka kupić, żeby zbyt szybko od tego nie wstawali. Komfort trzy. Czemu mi się wydawało, że to jest pięć? No dobra. Komfort trzy. Takie drogie. cztery. <gasps> A tu jest aż osiem i to kosztuje tylko trzysta.
Tadam! <laughs> Pinballa im kupię. Dobrze, tylko nie wiem, gdzie go wstawić, bo tutaj się będzie psuł. A w domu nie mam za bardzo miejsca. Chyba żebym go tutaj jakoś upchała. A to bym przestawiła na przykład tutaj, bo oni tak z tej muzyki prawie nie korzystają. Dobra, lepsze krzesło jakieś tutaj trzeba im wstawić. Komfort cztery, komfort trzy, no to to jest chyba takie najtańsze w miarę. O, niech mają. Dobra, to tak, muzyczkę się przestawi w takim razie, a nie, bo do lodówki nie będę mogła dojść. Chwila, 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 chwila. E, może musisz załączyć muzyczkę z My Little Pony. <laughs> Może. Chwila, bo to da się pogodzić. Ja wiem, jak zrobię. Pinball, pinball, pi... To wezmę ten mały pinball taki. Ym, o, to nie jest pinball, tylko to jest tam... Jak to się nazywało? Flippery to się nazywało? Chyba tak. Okej, już mają więcej rzeczy i teraz jeszcze miałam dach tutaj zrobić. Żeby im na łeb nie kapało. To muszę jakoś sobie zrobić tak? I tak? O, proszę. I dopomalować. I perfekt. Mam najlepsze przedsiębiorstwo. Tak, arcade albo flipper. Kup barek, niech mają driny, racja. Tylko że trzeba hajs zarobić. Ja zrobię siku, ja muszę na randkę, bo przecież ja miałam robić dzieci, a nie biznes. <laughs> Matka Młociaryna zdobywa punkt sprzątania. Kałuża lśni czystością. Tak, Simsy dwa są najlepsze. Najlepsza część Simsów. O, jaka impreza? Patrzajcie. Patata jam z dziadkiem. A może ja go tutaj um, poflirtuję? Zagwiżdżę na niego, zaraz będę wszystko wiedzieć. O, dziadek prawie na mnie leci. Ale ja nic, nie, nie mam z nim chemii prawie. Z psem <laughs> mam więcej przyjemności niż z nim. Dobra, yy, piąta rano, może... Z... O nie! Ale patrzcie, dwadzieścia zapłacił za to, że zobaczył mojego dupsko pod prysznicem. Ten prysznic też był najlepszy pomysł.
Sama na tym arcade'zie gra. Jakie? Weź napój. I posprzątaj to ładnie. Dobra, i teraz tak, jest już rano i idę na randkę. Zaproś na randkę. Mirona. Dom, bo jak znowu pójdę na parcelę publiczną, to się okaże, że on nie może przyjść, bo, yy, bo się spóźniłam. O!
Valinda Bakoy.
Tomasz Lotnik. Czego on chce? Chce ze mną pograć, chce się ze mną bić na poduszki i chce potańczyć. Ja już mu wleję tą poduszką, zrobię mu taki psiąt twarzy Greya.
Palinka.
Jak zwiększę cenę na bilety, to nikt nie będzie chciał wchodzić, no ale niech będzie.
Flap.
Ustal cenę.
Bleep
Skończcie z tymi poduszkami. Nie będziecie tańczyć, bo to się źle kończy, rozmawiacie i, i wolny taniec. Już ja z tobą porozmawiam. Do dwudziestu pięciu wjadę, okej?
Lena meda
O, że niby jest brudno. Sam jesteś brudny. Rozmawiaj, gładka gadka.
Telese all of it.
No to ja, moja wina, że deszcz padał i nalał. Weź, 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 stary, odejdź.
Lost to be.
Bo cię utopię w basenie i będziesz czysty na zawsze.
Jalé. Some
<gasps> Kupuję to, kupuję to!
<laughs> Some Babita. Mm-hmm.
Jest przeze mnie zabawiany, słucha mojego dowcipu, słucha sprośnego dowcipu, ale na niego sprośne dowcipy nie chcą działać, bo on jest jakiś dziwny.
Gagalia.
I patrzcie, jak, jak miłość znika, bo mu powiem sprośny żart.
Baga.
Avoda.
Castle.
O, zrobiło mi się mokro. Na oliw mnie na oliw, a jednak się prawie podobało. Odpręż się, chodź ze mną do łóżka. Bezpośredniość, poziom młotka. Czy papuszka na mnie leci, czy mi się tylko wydawało? Zaproś. Siema, Szymonku! <laughs> Dziękuję za happy birthday. Buźki dla ciebie. I uwaga, uwaga, czy w końcu się uda? Jest! Jedziemy z koksem! Nareszcie, nareszcie! Fala na czacie! Fala na czacie! Jest miłość! Jest miłość!
Ah, Fromage.
Flaga.
Wow.
Tak?
Nareszcie. Jest melodyjka. Jest idealnie. Dobra, on chce coś tańczyć, chce coś jeść, nikogo to nie obchodzi. Słuchaj, stary, wiesz co? Fajnie było, ale <laughs> randka była świetna. Naoliwiłeś mi w końcu, ale słuchaj, tak wyszło, nie? Na razie. <laughs> Jeszcze go wyproszę, bo muszę z kimś innym teraz zacząć flirtować. Jadę na parcelę publiczną. Zadzwoń. E, wezwij taksówkę. <laughs> Tak, i gol! O, nareszcie. I teraz sernik będzie dobrze. Skarbie, musimy to powtórzyć. Nie, następne dziecko mam z kimś innym. Czy w życiu też tak, tak wygląda? Nie, w życiu milion jest łatwiejszy. Mares, nieprawda. Nie będzie tak. Gdzie jest moja taksówka? Jest, okej. Lazurowa promienia, promenada i jest chałwa. Jedziemy do chałwy. Nareszcie! <laughs> Piron po średniowieczu ma awersję do padołów. <laughs> No w sumie racja troszeczkę. Propan, nie mam modu. Nie mam moda. Tutaj w końcu ten challenge idzie do przodu po dwóch godzinach rozgrywki. A, <laughs> chodziło ci o animację, tak. W rzeczywistości jest dokładnie tak jak na tej animacji. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak Simsy dwa wyszły, to przecież była straszna afera o tą animację ruchania w Simsach i w, w tej wannie.
Hello,
Nie można wykonać żadnego działania. Bez kitu, że nie dałam na sprzedaż. O nie, zapomniałam dać w przedsiębiorstwie na sprzedaż jedzonko. Nie wierzę. A, <laughs> zlamczyłam. Zlamczyłam.
Oh.
Mareziku, ja go mam, tylko nie mam go wgranego.
Gisalababu.
Czemu oni mogą kupować, a ja nie mogę? Halo? Co tu się dzieje? Ten kupuje jedzonko. Przeglądaj.
Epa,
Tak, chyba tylko jedna półka jest, słuchajcie, oznaczona do kupowania, ale nawet na tej półce nie mogę nic kupić. Co tu się od Janie Pawliło? Gra się zbadżyła. Nie! Tak, tak też zrobię. Szybko na żakieta i ustawię. Czy chcesz wyjść otoczenia bez zapisu gry? Nie chcę do, bez zapisu gry do domu i, i za ten. I ustawimy, za, ustawimy wszystko bardzo ładnie. No, lama dla mnie. Będzie serniczek, damy radę.